Bujdy na resorach.
Jakie bujdy, jak prawda.
Niezidentyfikowany złomek latający.
Ci sono quasi finito.
Ej, zobacz, U F O przeleciało.
Przestań, to był zwykły kołpak.
Ej, nie, autentyczne U F O, wiem na stówę, gdyż się je tu nieraz widzi.
Proszę?
No tak, noc była głucha, że oko wykol. Ha, kij diabeł. A! Ale to co? A co to? Szanowanie, witamy na planecie. Na mnie mówią złomek. Mówią, haha. Chcesz przejść na stronę mocy? No i słusznie. Proszę, swoją moc posiada. Ostry był z niego zawodnik. Siwy dym. Ha, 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 siwy dym. Potem żeśmy troszkę pojechali. Ja mu pokazałem, jak jeździć na wstecznym, a on mnie jak się lata. Fajno. Czekaj! Cześć, ogórek! Jechał! No, nareszcie sobie znalazłem kolegę. Co jest?
Mam go!
Nie!
Wracajcie do bazy!
Mówią! Zaraz cię uratuję. Ach! Każesz ty w michę wsteczny. Uwolnię cię, mówią!
Wstęp wzbroniony. Parking strefy pięćdziesiąt jeden. Ściśle tajny.
O nie! Mówią!
Serwis na rampę załadunkową, proszę.
Zameldować się w garażu! Ruchy! Jednostka zbiórka w punkcie spedycyjnym.
Szeregowiec Majdens na mnie biegnie!
Doktor von Hall proszony do hangaru dziesiątego.
Meine Kollegen, proszę się ustawić. Ser!
Ser! Siwy dym? On chce coś zakomunikować. Gdzie jest doktor Schambenwagen?
Spokój jestem. Guten Abend, Fräuleins.
Co, herr doktor, co ten siwy dym znaczy?
Siwy dym znaczy stary, dawaj dyla! Leć za mną, mówią!
Ej, halo, Słowek, ej, chwila! Naprawdę myślisz, że w to uwierzę?
Powinieneś raczej, ty żeś tam był!
Jaki spodek piękny!
Dziękuję za ratunek, pani Ufowa. Może nas pani wyrzucić gdzieś koło domu? O! Dzięki!
Przykro mi, Złomek, ale to wszystko nieprawda.
Co ty powiesz? To niby skąd ja potrafię tak?
Ej, co ty, Złomek, no?
Ale odlot.